Marek Durma, dzień dobry, zapraszam na program Nie Tak. Zabieram Państwa w podróż dookoła świata, żeby zapytać, jaki to świat w 2025 roku nas czeka. Ale cofniemy się też o te 12 miesięcy, żeby podsumować to, co za nami. Moim Państwa gościem Tadeusz Biedzki, podróżnik, publicysta, globetrotter. O czymś zapomniałem?
No, jeszcze pisarz w zasadzie. To dzisiaj moja aktualna rola.
Pisarz. No właśnie, czyli to...
Dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie, czyli to, co pan Tadeusz widzi, opisuje, a także to, co przeżywa. Dlatego to będzie rozmowa także o śląskich sprawach z perspektywy Unii Europejskiej, z perspektywy świata, ale na początek nie lub tak krótkie pytania. Nie trzeba jechać na drugi koniec świata, żeby poznać dramatyczne historie jak z trzeciego świata.
Nie, absolutnie nie trzeba.
Górnictwo umiera?
Niestety tak.
Wojna wisi nad światem?
Powtórzę, niestety tak.
Unia Europejska wymaga reformy. Tu i teraz natychmiast.
Absolutnie tak.
Fala migrantów z Afryki i Bliskiego Wschodu to historyczna karma.
To nieszczęście.
Rozwijamy te wątki już za moment w dogrywce w sieci. Tadeusz Biedzki, pisarz, publicysta, globetrotter. Przypomnę, moim Państwa gościem już w 2025 roku w studiu TVT. To jest program Nie Tak. W Pana książkach do tej pory egzotyka. To ja zapytam, odwołując się do tej książki, którą chcemy Państwu w tej chwili pokazać, wymowny tytuł Górnicy. Czy w tym zawodzie górniczym jest cokolwiek egzotycznego? Ja z górniczej rodziny jestem, to niech mi Pan to wytłumaczy.
Tak, tak. Ja też pochodzę z górniczej rodziny. To jest absolutna egzotyka, to jest mistyka. Wystarczy zjechać na dół do kopalni, żeby zobaczyć zupełnie inny świat niż ten, w którym żyjemy. A jeśli oglądamy inny świat, to znaczy, że oglądamy świat egzotyczny.
Ale to jeszcze świat w takim razie, czy być może część piekła? Ciemno, ciężka praca, ciepło, ogromny wysiłek. To nie to, co 100 lat temu dzisiaj oczywiście, ale jednak no, świat zgoła daleki od tego, w którym chcielibyśmy funkcjonować.
To prawda. No i właśnie dlatego trzeba z ogromnym podziwem patrzeć na pracę górników, którzy w tak trudnych warunkach, w takim właściwie innym świecie, może trochę w piekle, pracują po to, czy pracowali po to, żeby świat się rozwijał. Bo przecież trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Przez ostatnie 200, a nawet 300 lat cały postęp światowy dokonywał się dzięki węglowi. Jakby nie było węgla, to nie byłoby maszyn parowych, to nie byłoby tak całego postępu. Więc ten wielki postęp świata, za tym wielkim postępem świata bez wątpienia stoi górnictwo.
Za tym postępem świata stoją też ludzkie życia. Tak się składa, że pan z górniczej rodziny, ja z górniczej rodziny, mój pradziadek w 26 w katastrofie górniczej zmarł w Kleofasie. Gdyby świat trochę inaczej wtedy mógł wyglądać, pewnie pożyłby sobie jeszcze kilka dekad więcej, nie?
No pewnie tak, tak jak pożyłoby wielu górników, także bohaterów tej mojej książki, którzy ginęli w tragicznych okolicznościach. Czasami było to nieuniknione, a czasami niepotrzebne.
Spoglądamy w takim razie raz jeszcze na tą książkę. Jak pan tych bohaterów znalazł? Jak wyglądała w takim razie selekcja tych nieraz trudnych, tragicznych, dramatycznych historii?
Ja miałem szczęście, dlatego że w latach, o których piszę, czyli w latach końcu 70. i w latach 80. pracowałem w dwóch najlepszych polskich gazetach wówczas. W Polityce, a później w Przeglądzie Tygodniowym. I zwłaszcza praca w Przeglądzie Tygodniowym, który był naprawdę bardzo odważną gazetą w latach 80. i mógł trochę więcej. Udało mi się pokazać ten górniczy świat, a to dlatego, że no jakby siłą rzeczy tu się bardzo wiele działo. Śląsk był bardzo wówczas ważny, a dramatyczne wydarzenia, czy niezwykłe wydarzenia w górnictwie zawsze się działy. Miałem to szczęście, że dzięki temu, że pracowałem w tej gazecie, mogłem napisać więcej niż moi koledzy ze Śląska. I dzięki temu też poznałem fantastycznych ludzi, głównie ratowników górniczych, którzy właściwie bezpośrednio często po akcji przychodzili do mnie, siadaliśmy przy piwie i oni opowiadali. Wtedy, kiedy to jeszcze było bardzo gorące, nieprzetrawione, więc miałem takie autentyczne relacje. I te relacje, ale także pokazywanie fantastycznych ludzi, bo to jest właściwie książka nie o górnictwie, ale o górnikach, o niezwykłych ludzkich postaciach, którzy mieli fantastyczne życie. Jeden z recenzentów tej książki napisał, że właściwie prawie każdy reportaż nadaje się na film sensacyjny, bo te życiorysy tych ludzi były tak niezwykłe. I dzisiaj postanowiłem to pokazać, kiedy ten świat umiera, żeby następne pokolenia zobaczyły, że w tym świecie żyli niezwykli ludzie, że ten świat to nie był świat prymitywnych, głupich jakichś pracowników najemnych, tylko że to był świat ludzi nie tylko mądrych, ale także ludzi odważnych, dzielnych, ludzi, którzy mieli cechy, które dziś zanikają, to znaczy taka gotowość poświęcenia dla drugiego człowieka, głęboki humanizm. W prostych ludziach tkwił głęboki humanizm. I właśnie o tym jest ta książka.
Kopalnia właśnie takich esencjonalnych historii właśnie w tej książce. To zapytam w takim razie, Bo to jest takie przesłanie, być może szczególnie dla młodych ludzi, którzy tego etosu, tej ciężkiej pracy i tych wszystkich historii wokół górnictwa nie znają. To jest pytanie o to, w jakim miejscu dzisiaj jest górnictwo. Ono umiera, czy może już umarło, bo nagle się dowiadujemy, że może jednak węgiel będzie potrzebny i to kilka dekad dłużej?
Wie pan, ja bardzo dużo jeżdżę po świecie, po całym świecie. I muszę powiedzieć tak, węgiel umiera w Europie, ale nie na świecie. Na świecie wciąż odgrywa ogromną rolę. Wydobycie w Chinach nieustannie rośnie. W Indonezji wciąż budowane są nowe kopalnie. Więc trudno mi powiedzieć, czy to górnictwo umiera. Na pewno u nas tak. Czy umrze do końca? Tego nie wiem. Być może dla węgla w przyszłości pisana jest inna rola, bo pamiętajmy, że węgiel to jeden z najcenniejszych pierwiastków. Bez węgla nie byłoby życia. Życie na Ziemi powstało właśnie dzięki temu, że istniał węgiel, prawda? Że ten pierwiastek istniał. Więc być może w przyszłości znajdzie się inne miejsce dla węgla, inna rola. Natomiast myślę, że w najbliższych latach węgiel wciąż będzie spalany na całym świecie. Tylko Europa, która wymyśliła sobie ład nierealny, ten zielony ład, którego się nie da zrealizować i który wcale nam nie gwarantuje bezpieczeństwa, sama sobie kładzie jakby kłody pod nogi.
Czy to nie jest tak właśnie, że w 2025 roku, to jest to, o czym pan w tej chwili powiedział, Europa będzie musiała sobie uświadomić, gdzie jest, bo nagle będzie tego prądu brakowało, bo nagle te ceny zaczną po prostu drenować budżety poszczególnych mieszkańców całej Unii Europejskiej. Trzeba będzie sobie powiedzieć prawdę, że Zielony Ład, okej, może to brzmi dobrze, ale miejmy jakąś miarę.
Ja myślę, że Europa powinna była już dawno temu zmienić kurs, bo to jest kurs, który przyjęła nierealny. Powiedzmy sobie szczerze, <laughs> Europa produkuje 7% dwutlenku węgla.
I namawia cały świat, żeby iść tą drogą, a cały świat nie słucha.
To po pierwsze, ale po drugie, przecież były okresy, w których tego dwutlenku węgla było o wiele więcej na Ziemi i ludzkość przetrwała, więc to wcale nie jest takie pewne, że ten dwutlenek węgla ma być takim Bogiem współczesnym, którego, a może diabłem współczesnym, który...
Ekolodzy zieloni w tej chwili by pana wyprosili ze studia. Zdaje sobie pan sprawę, to znaczy ta dyskusja, tak, pomiędzy tym, co jest faktem, a mitem, w przypadku ekologów często sprowadza się do tego, że Ci radykałowie siadają na ulicach i mówią, tak, to dyskusji, panie Biedzki, prowadzić nie będziemy.
Tak, prowadzić dyskusji nie będziemy, ale tą dyskusję tak naprawdę, jeśli Europa ma się uratować, jeśli Europa ma być nadal kontynentem ciekawym, dynamicznym i przodującym, to tą dyskusję prowadzić trzeba. Pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, że decydujące dla zmian klimatycznych na Ziemi nie są. To często mówią wybitni naukowcy, których jednak się nie słucha, ponieważ oni są, że tak powiem, niemodni. To nie są to nie są decydujące aspekty. Tak naprawdę decydujący aspekt mają zmiany astronomiczne. Przecież wiemy o tym doskonale, że oś Ziemi się nieustannie porusza. Minimalna zmiana osi Ziemi powoduje diametralne zmiany klimatu. Więc musimy po prostu spojrzeć na to zjawisko o wiele szerzej i naprawdę zrewidować. Tylko czy potrafimy zrewidować? Czy Europa jest dzisiaj w tym składzie zarządzającym Europą, jest w stanie to zrewidować? To ja mam bardzo poważne obawy.
To ja zapytam w takim razie, jak pan to dalej widzi? Słyszę, że uważa pan, że w tym kształcie, przy tym systemie funkcjonowania Unii Europejskiej, czyli odwołujemy się do tego, że Komisja Europejska ma więcej do powiedzenia niż cały Parlament Europejski, zastanawiamy się w takim razie, po co my tych naszych europosłów tam wysyłamy, zastanawiamy się, jak ta Europa ma dalej w takim razie funkcjonować, skoro my pomagamy Ukrainie, a Niemcy wysyłają tam na przykład kaski. Jak to dalej ma funkcjonować? Czy to nie jest taki moment zwrotny, że jeżeli tu i teraz czegoś się z tym nie zrobi, to po prostu Unia Europejska w tym pięknym kształcie, który pamiętamy, do którego dążyliśmy, ten kształt pełen idei był naszym marzeniem, stanie się po prostu tragifarsą.
Bo który był naszym marzeniem przecież. No tak, tylko do tego trzeba pewnego opamiętania się Europejczyków. Ponieważ bardzo wielu Europejczyków, ja spotykam się czasami z nimi, tak naprawdę uwierzyło w tą ideę. Wielu ludzi na świecie jest po prostu bezrefleksyjnych. I jeśli oni nie zmienią tych poglądów i nie dokonają tak naprawdę przewartościowania w swoim myśleniu i nie dokonają nowych wyborów, w wyniku których w parlamencie znajdą się ludzie, którzy po prostu zdroworozsądkowo myślą, to Europa się nie zmieni. To wtedy Europę czeka bardzo, bardzo niedobry los.
A pan by w takim razie co robił, żeby to naprawić? Centralizował, czy jednak rozproszył, żeby więcej było tej takiej narodowej woli? To znaczy jest jakiś projekt, no i zgłasza się z 27. No my na przykład idziemy, tworzymy jedną grupę, robimy ten projekt. Bo dzisiaj mam takie poczucie, że Unia Europejska z jednej strony tak, daje regulacje, a jak są regulacje, to wtedy są dotacje, czyli pieniądze.
Proszę pana, ja jestem starszym człowiekiem, znakomicie pamiętam system komunistyczny. I Unia Europejska w sensie takim właśnie zarządczym, w sensie organizacji życia gospodarczego coraz bardziej przypomina mi ten czas. To był czas, w którym w pewnym momencie wszystkiego brakowało. I my w tym kierunku tak pięknie zmierzamy. No, można powiedzieć, idziemy w kierunku przepaści, jesteśmy już prawie nad nią, a my jeszcze zamierzamy zrobić ten kolejny krok. Więc jeśli zrobimy ten kolejny krok, to będzie naprawdę po Europie. Wspomniałem, że jeżdżę po świecie. Jestem zdumiony postępem, który dokonuje się w Azji. Naprawdę jestem zdumiony, jak szybko te kraje się rozwijają. Wiele krajów azjatyckich już nas wyprzedziło i dalej nas będzie wyprzedzało. Powiem teraz coś, co może się Państwu jeszcze w głowie nie mieścić, ale tak będzie, jeśli nic się nie zmieni. Zacofany Wietnam prześcignie kiedyś europejskie kraje, jeśli niczego nie zmienimy. Ja byłem w Wietnamie bardzo dawno temu i widziałem go w straszliwym stanie i byłem niedawno temu i zobaczyłem, jak ludzie tam niesamowicie pracują, jaki tam się ogromny postęp dokonuje. A przecież już wiemy, że kraje azjatyckie potrafią tego postępu dokonać. Pierwsza była Japonia, potem Korea, teraz są Chiny. Naprawdę musimy się opamiętać, bo staniemy się gdzieś tam jakimś ogonem w tym świecie.
Unia jest w takim razie na rozdrożu. Federacja, konfederacja, te silniki europejskie, które to napędzały, ten silnik niemiecko-francuski wyraźnie słabnie, na razie nie ma zastępstwa dlatego. A w tym wszystkim jeszcze, panie Tadeuszu, mamy globalizację. Takie duże hasło, które nam towarzyszyło, rozwijało się przez lata, byliśmy nim zachwyceni, ale dzisiaj znowu mamy problem. Pan mówi, Azja się rozwija. Jak patrzę na ceny tych chińskich wózków, samochodów, 200 tysięcy klasa premium, które pukają do drzwi Europy, a koncerny europejskie padają, to ja się zastanawiam, czy ktoś będzie bronił tego rynku, czy powinien bronić, czy się nie bronić przed tym w takim razie, jak zachować ten interes naszego starego kontynentu, a zatem zachować cywilizację.
Wie pan, ja jestem też przedsiębiorcą i ja jestem przeciwnikiem tego, żeby ktokolwiek przedsiębiorców bronił. Natomiast jestem ogromnym zwolennikiem wielkiej liberalizacji, jeśli chodzi o przepisy. Naprawdę nie powinniśmy ingerować w życie gospodarcze, bo efekty życia gospodarczego są najlepsze wtedy, kiedy jest jak najmniej ingerencji. A dzisiaj mamy już wszystko poukładane.
Konkurencja. Rozumiem, czyli pełna konkurencja, tu jest pan takiego zdania.
Absolutnie pełna konkurencja, ona jest źródłem powodzenia, źródłem sukcesu.
Czyli jeżeli rynek ma być całkowicie wolny i niech konkurencja rządzi, to zapytam w takim razie, czy bronić granic Europy przed falą migracyjną. Tu się odwołam do tych kontynentów, które pan oczywiście odwiedził. Czy to nie jest tak, że trochę ta historia jak karma, pamiętamy czasy kolonializmu, pamiętamy, co robili Francuzi, co robili <clears throat> Brytyjczycy, co robili wreszcie Hiszpanie.
No tak, to jest miecz Damoklesa, który wisi nad Europą, Afryka. Kiedy ja zacząłem jeździć do Afryki jakieś 30 lat temu, mieszkało tam 600 milionów ludzi. Dzisiaj prawie miliard 300, w połowie naszego wieku będzie to 2 miliardy, a pod koniec naszego wieku to będzie prawie połowa mieszkańców Ziemi. Postęp, który się dokonuje w Afryce w przeciwieństwie do Azji jest, ale jest za mały, nie nadąża za postępem demograficznym. W efekcie tego powstaje ten ruch migracyjny. Dzisiaj na granicach Europy staje 50 tysięcy, 100 tysięcy ludzi. 50 tysięcy ludzi można wpuścić albo nie wpuścić. 100 tysięcy ludzi też można wpuścić albo nie wpuścić. Katastrofy nie będzie.
Tak.
Ale za kilkadziesiąt lat na granicy Europy może stanąć nie 50 tysięcy, ale 50 milionów ludzi.
Ale może czy tak będzie na pewno? I co zrobić, żeby temu przeciwdziałać?
Znaczy, w moim przeświadczeniu, jeśli
Bo zgadzam się z panem, bo to jest kwestia tego urządzenia, które trzymam w ręku. To znaczy ci ludzie, którzy tam żyją, mają więcej telefonów komórkowych, podejrzewam, niż na przykład wodę, która jest im niezbędna do tego, żeby mogli funkcjonować. I oni widzą, że tam jest lepszy świat. Co więcej, brat, siostra już są w Europie i mają socjal.
tak jest, a wszystko zaczęło się właściwie od prądu elektrycznego, bo kiedy w Afryce nie było prądu elektrycznego, oni nie wiedzieli, że jest lepszy świat, ale w pewnym momencie z prądem elektrycznym przyszły telewizory i w tych telewizorach Afrykanie w małej wiosce, napędzanej jeszcze nie energią elektryczną z sieci, tylko energią elektryczną z generatora, zobaczyli inny świat. Świat piękny, bogaty, zamożny. Co więcej, ponieważ często puszczano tam amerykańskie filmy, to zobaczyli czarnych ludzi żyjących w tym właśnie świecie. I od tego zaczęła się cały jakby ruch migracyjny. I teraz co zrobić? Otóż jedynym rozsądnym rozwiązaniem jest nieudzielanie pomocy Afryce w takiej formie, w jakiej się to w tej chwili odbywa. Ponieważ wszystkie doświadczenia wskazują, że wioski czy miasteczka wspomagane funduszami z Europy czy ze Stanów Zjednoczonych zaczynają gorzej pracować i gorzej się rozwijać niż te wioski i te miasteczka, które nie mają żadnej pomocy. Dlatego nie należy udzielać pomocy materialnej w sensie konkretnych produktów, ale należy udzielić pomocy w sensie po pierwsze szkolenia, a po drugie tworzenia nawet niedochodowych przedsiębiorstw, ale po to, żeby Afrykanów nauczyć pracować, bo niedochodowe przedsiębiorstwa w pewnym momencie staną się dochodowe, więc lepiej dotować niedochodowe przedsiębiorstwa w Afryce niż jakiekolwiek inne formy pomocy.
To
Nikt tego nie robi.
A nie zajmują się tym przypadkiem już właśnie w tej chwili Chińczycy, którzy widzą tam ogromny rynek?
Nie, Chińczycy zajmują się raczej eksploatowaniem Afryki.
Okej.
Ja myślę, że oni postępują brutalniej niż kiedyś europejscy kolonizatorzy. Widziałem straszne sceny, jak traktują Afrykanów Chińczycy.
To tym bardziej, że tak powiem.
Więc Chińczycy się tym nie zajmują. Tym się powinien tym się powinien zajmować nasz świat, czyli Stany Zjednoczone, Kanada, Europa, żeby właśnie w ten sposób pomóc Afryce. Ta forma pomocy, jaka jest w tej chwili stosowana, doprowadzi do katastrofy Europy, bo jak mówię, jak na granicy Europy stanie 100 milionów ludzi, to nie da się ich nie wpuścić.
Pan mówi Stany Zjednoczone, obaj pamiętamy ten okres, Stany Zjednoczone jako mocarstwo, jako żandarm świata. Dzisiaj Donald Trump mówi America First. My po pierwsze, nasz interes. To znaczy, że cały świat będzie miał problem? Czy znajdzie nowego patrona?
Tak, oczywiście, że świat będzie miał problem, ale ja się prawdę mówiąc nie dziwię Trumpowi, ponieważ tak powinien powiedzieć prezydent każdego państwa. To oczywiście nie jest nacjonalizm, to jest dbałość o swoje państwo. Otóż proszę państwa, kiedy wszyscy będziemy dbali na całym świecie o swoje państwa, to wszystkim nam się będzie w miarę dobrze działo. To jest dość proste rozwiązanie. Znaczy świat nie jest tak skomplikowany, jak się wydaje. Ja sądzę, że to my ludzie, a zwłaszcza ludzie w Europie, komplikujemy ten świat.
I niech to będzie morał tego naszego spotkania. Tadeusz Biedzki, podróżnik, globetrotter, publicysta, dziennikarz, był moim Państwa gościem. Mądrego zawsze dobrze posłuchać. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego na 2025 od nas wspólnie dla Państwa. Do zobaczenia.